QR kod, z angielskiego Quick Response. Główna zaleta tej technologii zawarta jest już w jej nazwie. Zamiast przeszukiwać sieć, wyszukiwać hasła w wyszukiwarce albo wpisywać długi link do okna wyszukiwarki, skanujemy niewielki kod i możemy dostać się do wybranego, bardzo konkretnego miejsca w sieci, aplikacji albo w innej usłudze. QR kody, choć w naszym regionie zyskują na popularności w ostatnich latach, nie są wynalazkiem nowym. Mają już bowiem około 30 lat. Po raz pierwszy zostały zastosowane w 1994 roku w Japonii i na Dalekim Wschodzie. Ich renesans i można powiedzieć ekspansja trwa już wiele, wiele lat. Natomiast u nas w Europie, jak również w Polsce, swój renesans i rozkwit przeżyły w okresie pandemii jako forma bezpiecznego i bezkontaktowego sposobu przekazywania informacji albo załatwiania różnych spraw, na przykład płatności. Obecnie QR kody znajdują dość szerokie zastosowanie zarówno w świecie realnym, jak i wirtualnym. Jak pokazują badania Media Hub Poland, w ostatnim roku około 51% użytkowników zeskanowało czy w jakiś sposób wykorzystało QR kod. Do czego najczęściej są wykorzystywane? Na przykład do rzeczy związanych z różnymi usługami, na przykład z usługami kurierskimi, skanowaniem biletów, różnego rodzaju dokumentów. Drugim takim obszarem, w którym bardzo przydają się nam QR kody, jest zdobywanie, poszerzanie wiedzy o różnych produktach i usługach. Znajduje to bardzo szerokie zastosowanie na przykład w turystyce, kiedy znajdujemy się w jakimś obiekcie typu muzeum, galeria albo innym ciekawym miejscu. Bardzo często przy opisie danego obiektu znajdziemy również QR kod z takim komunikatem: chcesz wiedzieć więcej, zeskanuj kod. Innym obszarem, w którym zdecydowanie życie ułatwiają nam QR kody, są na przykład płatności. Ale QR kody sprawdzają się nie tylko w świecie realnym, funkcjonują również w świecie online, tam gdzie na co dzień korzystamy z linków, teraz też możemy wykorzystywać QR kody. Na przykład w social mediach, na Instagramie mamy możliwość wygenerowania QR kodu do swojego profilu, rolki czy relacji i w ten sposób możemy szybko przyciągnąć uwagę użytkowników do tego konkretnego miejsca.
Obecnie odczytywanie QR kodów nie wymaga od nas szczególnych umiejętności. Możemy to zrobić w wielu smartfonach z poziomu aparatu, zeskanować kod i przejść do wybranej strony, albo użyć górnego menu i włączyć skaner QR. To są narzędzia wbudowane w telefonie. Jeśli jednak ich nie mamy, możemy pobrać jedną z wielu darmowych aplikacji dostępnych w sieci i również zeskanować kod, a następnie przejść do wybranej treści. Tworzenie QR kodów również jest bardzo proste i intuicyjne. Wiele usług i aplikacji w tym momencie posiada własne generatory kodów i możemy wygenerować sobie taki kod z poziomu danej aplikacji. Natomiast jeśli chcemy na przykład zrobić rekrutację na wydarzenie, tak, umieścić link do formularza rekrutacyjnego w QR kodzie, link do strony, czy link do jakiegoś konkretnego wydarzenia, możemy skorzystać również z jednego z wielu darmowych narzędzi, które są dostępne w sieci i pozwalają w kilku krokach wygenerować kod dostosowany do naszych potrzeb. Bardzo fajnym narzędziem do generowania QR kodów jest QR Code Monkey. Jest to narzędzie, które nie wymaga od nas zakładania konta ani logowania i w prostych czterech krokach możemy wygenerować kod nie tylko przenoszący do interesującej nas treści w sieci, ale również dostosowany wizualnie do naszych potrzeb. Jak to działa? W pierwszym kroku musimy wpisać albo wkleić link do miejsca w sieci, w który chcemy przenieść naszych użytkowników. Może to być link, może to być również wiadomość tekstowa, adres e-mail, SMS, a także na przykład linki do profilów czy filmików na YouTubie. Klikamy sobie w pierwsze okno Your URL, tak, czyli nasz link, wklejamy wybrany link i to jest pierwszy krok. W drugim kroku, co ciekawe, możemy sobie wybrać układ kolorystyczny, na przykład dostosować to do naszej identyfikacji wizualnej naszej organizacji czy instytucji. Wybieramy sobie kolory. Możemy również zrobić przejście kolorystyczne, czyli taki gradient od ciemnego, dajmy na to właśnie do niebieskiego. Możemy wybrać przejście kolorystyczne w poziomie, ale również takie radialne, czyli koliste. Jeśli chcemy zobaczyć, podejrzeć, jak będzie wyglądał teraz nasz QR kod, klikamy Create QR Code. Wygląda w ten sposób. Możemy zamienić kolejność kolorów, jeszcze raz podejrzeć i mamy taki kod. W kolejnym kroku dodajemy na przykład logo swojej organizacji, instytucji czy sieci, albo jakiekolwiek inne zdjęcie, które chcemy tu zamieścić.
Wybieramy z naszego komputera plik ze zdjęciem, z obrazkiem, umieszczamy tutaj i klikamy Create, żeby podejrzeć. W trzecim kroku natomiast, który nazywa się Customize Design, możemy sprawić, że nasz QR kod będzie miał troszkę inną formę. Możemy wybrać sobie środek, ale również kształt tych większych kwadratów na rogach. Wybieramy i podglądamy. Jeśli uznamy, że nasz QR kod jest gotowy, podoba nam się wizualnie, jest zdjęcie, jest wklejony link, klikamy po prostu Download PNG. Oprócz formy PNG możemy zapisać również w formacie SVG. PDF i EPS to są formaty, które są dodatkowo płatne. Klikamy i czekamy chwilę, aż nasz QR kod się wygeneruje. Pobrany QR kod możemy wyświetlić na ekranie, wydrukować, zamieścić w materiałach graficznych albo na przykład na naszej stronie czy w mediach społecznościowych. Inną formą, która pozwala nam na łatwe przekazywanie długich i skomplikowanych linków w sieci, jest używanie narzędzi do skracania linków. Jest to też swego rodzaju alternatywa dla kodów QR, która pozwala nam z jednej strony skrócić link, ale z drugiej strony też na bieżąco śledzić w prosty sposób ilość kliknięć i odpowiedzi w danym linku. Jeśli chodzi o narzędzia do skracania linków w sieci, obecnie mamy bardzo dużo darmowych tego typu narzędzi, na przykład TinyURL, Cuttly czy Bitly, które za chwilę Wam pokażę. Jak już wspomniałam, jednym z narzędzi, w którym prosto wygenerujemy skrócony link dostosowany do naszych potrzeb, jest Bitly. To narzędzie wymaga od nas założenia konta i zalogowania się. Możemy to zrobić zarówno za pomocą swojego adresu e-mail, jak też połączyć na przykład ze swoim kontem Google, z kontem na Twitterze, z Facebookiem albo kontem Apple. Wybieramy więc formę logowania i przechodzimy do swojego konta. Po zalogowaniu się widzimy bardzo prostą stronę. Z lewej strony będziemy mieć wszystkie linki, które skróciliśmy za pomocą Bitly razem ze statystykami kliknięć tych linków, więc możemy sobie podejrzeć, jak wiele kliknięć było danego linku. Natomiast jeśli chcemy utworzyć nowy link, klikamy w prawym górnym rogu pomarańczowy przycisk Create i z prawej strony wyskoczy nam okno, w którym będziemy musieli wykonać kilka kroków. Pierwszym z kroków jest wklejenie linku, który chcemy skrócić. Wklejamy link, zatwierdzamy przyciskiem Create I przechodzimy do kolejnej strony. Wpisujemy sobie tytuł tego linku, a następnie mamy do zedytowania taki krótki link. Zawsze będziemy mieli początek bit.ly i po slashu wpisujemy to, co ma się znaleźć w linku. Możemy wpisać dowolną nazwę, możemy też wpisać tak i klikamy przycisk Save. Zanim klikniemy Save, jak widzicie, bezpośrednio stąd możemy również wygenerować sobie QR kod do tego skróconego linku i w ten sposób też śledzić ilość kliknięć, albo możemy opublikować bezpośrednio na Twitterze. Klikamy Save i wyskoczył nam błąd. To znaczy, że musimy w jakiś sposób jeszcze nasz link zmienić. Czasami tak się zdarza, trzeba link wydłużyć na przykład. Po wydłużeniu klikamy ponownie Save. Nasz link w tym momencie jest już gotowy. CRM NGO Sektor 3.0 to link, który przeniesie nas do konkretnej strony. Możemy go teraz skopiować i zobaczyć, gdzie nas przeniesie. Ten link prowadzi akurat do artykułu na blogu Sektora 3.0. Zarówno QR kody, jak i narzędzia do skracania linków mogą zdecydowanie ułatwić nam komunikację z naszymi użytkownikami i odbiorcami. Dzięki temu w prosty sposób możemy przekierować ich uwagę do treści, na których nam zależy, bez względu na to, czy będą to informacje o danym produkcie, czy rekrutacja do kolejnego projektu, czy na przykład właśnie prosty sposób i możliwość zakupu biletów. Dlatego zachęcam gorąco do wykorzystywania ich w codziennej pracy i działaniach zarówno organizacji społecznych, jak i innych instytucji.